Remont domu Zemełki trwa od 2 lat. Teraz prace zostały przerwane, a wykonawca będzie musiał zejść z budowy.
Miasto Konin skorzysta z zapisów w umowie dotyczącym rozwiązania umowy o współpracy związanej z budową Domu Zemełki z wykonawcą robót.
Jaki jest powód tej decyzji?
Zauważyliśmy to, że pewne rzeczy, które powinny być realizowane, a mianowicie takie, które są związane z gwarancjami, nie zostały dotrzymane przez wykonawcę. Tym samym i również postęp robót dotyczący tej inwestycji, tej przebudowy jest niezadowalający.
Ze względu na występujące opóźnienia leżące po stronie wykonawcy, miasto nie mogłoby wywiązać się z ustalonego terminu zakończenia budowy oraz rozliczyć się w terminie z dotacji od marszałka oraz z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, który został określony na koniec 2023 roku. Trzeba było więc podjąć taką decyzję, aby dotacji nie stracić.
Musieliśmy tak postąpić, aby wyłonić nowego wykonawcę dla tej budowy.
Który skończy ją w ustalonym terminie. Teraz będzie musiał zostać ogłoszony przetarg w celu wyłonienia nowego wykonawcy.
Ponieważ wszystko nam się, to co związane jest z remontem kamienicy Zemełki, bardzo mocno przesuwa.
Niewykluczone, że koszty przebudowy obiektu po raz kolejny wzrosną.
Budżet już nam się zwiększył, jeżeli chodzi o wykonawstwo. Tak to jest przy przebudowie zabytkowych budynków. Pojawiają się sytuacje takie nieoczekiwane i to dokładnie też było również w domu Zemełki. Dlatego też musimy po prostu pewnie albo pozyskiwać jakieś kolejne inne fundusze zewnętrzne, bądź też prawdopodobnie wygospodarować nowe środki z budżetu miasta.
Teraz kamienica zostanie zabezpieczona przed zimą i poczeka na nowego wykonawcę.